Sponsorem programu Lato Polsat News jest operator sieci Plus, wspierający aplikację Ratunek i wodny numer sześćset jeden sto sto P L. Sponsorem programu Lato Polsat News jest L G Electronics, producent fotograficznego smartfona L G G cztery.
To jest Lato Polsat News, proszę Państwa, a przed nami kolejne spotkanie z ratownikiem, ale także ratownikiem medycznym i wodnym Legionowskiego WOPR. Maciej Streliński jest z nami. Dzień dobry, witamy panie doktorze.
Dzień dobry, witam kolejnego dnia w naszej bazie.
Dzień dobry.
Warto podkreślić teraz, że pokażemy Państwu dwie akcje pozorowane. Jedna to taka akcja, która ma y, miejsce bardzo często. Jest to po prostu wpisane w uroki uprawiania tego sportu. Panie doktorze, co to będzie?
Tak, e, dzisiaj chcieliśmy Państwu pokazać dwie akcje pozorowane z udziałem skutera. Pierwsza akcja to będzie podjęcie osoby z wody. Po prostu e, podczas zawodów motorowodnych, zawodów żeglarskich czasami e, no, sportowcy, uczestnicy wypadają do wody i trzeba ich szybko wyjąć z toru zawodów. Widzimy, że osoba pozorująca znalezienie się w wodzie jest w tej chwili podejmowana przez załogę skutera z platformą i w bardzo szybki i sprawny sposób przeniesiona na platformę. To y, pozwala po prostu na to, żeby można było zachować bezpieczeństwo w trakcie prowadzenia zawodów, przede wszystkim dotyczące tej osoby, która znalazła się w wodzie.
A jaką komendę wydawał ratownik?
Ratownik y, tutaj podpływając do y, tej osoby powiedział: jestem ratownikiem, podnieś prawą rękę do góry i chwycił ją swoją prawą ręką za tę rękę, przerzucając od razu na, na platformę. Chociaż oczywiście ci doświadczeni motorowodniacy czy żeglarze, którzy w takiej sytuacji mogą się znaleźć, oni zazwyczaj dobrze wiedzą, co robić.
I co jest dalej? Oni przypływają tutaj do brzegu i ewentualnie sprawdzają, czy ta osoba doznała jakiejś kontuzji, czy wystarczy, że to jest taki wywiad tam na miejscu, jeżeli wszystko jest w porządku?
Yy... Nie, to jest scenariusz inscenizowany raczej pod kątem tylko i wyłącznie ewakuacji, czyli zakładamy, że nic się nie stało, ktoś znalazł się w wodzie, trzeba go szybko wyjąć i, i po prostu dostarczyć do brzegu czy na jego jednostkę. Natomiast prawdziwa groza zaczyna się w sytuacji takiej, jaką będziemy pozorować w tej chwili. Czyli osoba poszkodowana znalazła się w wodzie i jest to osoba nieprzytomna. Proszę zwrócić uwagę, że nasza ratowniczka w tej chwili znajduje się plecami do góry, dryfuje na wodzie i podpływa skuter, z którego desantuje się ratownik. Bezpośrednio w pobliżu osoby poszkodowanej od razu odwraca ją do góry i holuje w stronę skutera. Bardzo ważna jest współpraca, współdziałanie sternika skutera i ratownika, który znajduje się w wodzie. Poszkodowana jest wyciągana na platformę. Jest to no, dosyć trudny element, dlatego że osoba, która nie współpracuje, nie pomaga, musi zostać wyciągnięta przy pomocy tych takich przęsełek na platformie przez ratownika i jak najszybciej dostarczona do brzegu.
I teraz do akcji wkraczają kolejni ratownicy.
W tej chwili widzimy, że jest tak, tak, tak. Oczywiście pomoc nie może być dostarczona w pełni fachowo na takiej platformie na skuterze. Najważniejsze jest jak najszybsze wyewakuowanie chorej na brzeg, ocena jej stanu
Wiemy, że osoba jest nieprzytomna, nie ma z nią żadnego kontaktu. Czy taka akcja różni się od tej, gdyby na przykład był jakiś kontakt?
Oczywiście i, i to właśnie, i to właśnie teraz pokazują nam nasi młodzi ratownicy.
Na co trzeba zwrócić uwagę?
Postępowanie jest zgodne z procedurą K P P. Sprawdzają oddech i obecność tętna. W tej sytuacji stwierdzają, że nie ma oddechu, nie ma tętna, przystępują do czynności resuscytacyjnych. Czyli najpierw poddają oddechy w tym przypadku, ponieważ jest to według procedury obowiązującej ratowników wodnych, czyli przy pomocy worka samorozprężalnego ambu, a następnie drugi z ratowników wykonuje trzydzieści uciśnięć klatki piersiowej i tak na przemian z dwoma oddechami. Jest to oczywiście procedura, tak jak powiedziałem, K P P, czyli kwalifikowana pierwsza pomoc, czyli, czyli pewien zbiór zasad i algorytmów potrzebnych do sprawnego prowadzenia akcji ratunkowej w różnych stanach zagrożenia zdrowia i życia. Natomiast trzeba podkreślić, że każda osoba postronna, która znajdzie się w takiej sytuacji, która może bądź pomóc ratownikom, bądź być sama, no warto, żeby poznawała te zasady. One są tak naprawdę bardzo proste, są zasady tak zwanego B L S-u, czyli podstawowej pomocy w stanach zagrożenia życia. I tutaj naprawdę oprócz odrobiny wiedzy, dwóch rąk i chęci zbyt wiele nie trzeba. Więc my tak naprawdę apelujemy do wszystkich, żeby te zasady poznawać, żeby nie bać się udzielić pierwszej pomocy w sytuacji zagrożenia. No i, i to jest chyba najważniejsze, co, co wymaga podkreślenia.
Teraz ta osoba została...
Podkreślenia wymaga także potem wyjęcie telefonu i wykręcenie numeru, prawda?
Tak, tak, tak.
Ponieważ musimy jednak zadzwonić po pomoc.
Tak, w tej sytuacji, w tej sytuacji rola ta przypadła ratownikowi, który jakby asekuruje tę całą sytuację. W naszej sytuacji byłoby to wezwanie bardziej kwalifikowanych służb medycznych systemu, czyli albo karetki kołowej, albo, albo śmigłowca, to zależy od tego, gdzie się znajdujemy. Natomiast bardzo jest ważne, istotne, tak jak pani powiedziała, że w momencie, kiedy mamy do czynienia z taką sytuacją, żeby ktoś, mówimy ktoś, ale bardzo ważne jest, żeby na przykład tę osobę wskazać palcem, żeby zadzwonił po pogotowie albo pod telefon alarmowy sto dwanaście na przykład.
Panie doktorze, czy każdy ratownik może wziąć udział w tej akcji, którą widzieliśmy na początku, czyli ta pierwsza pomoc, wyłowienie tej osoby z wody, czy to już jest grupa od za-, do zadań specjalnych?
No to jest, to jest, to jest bardzo, zwłaszcza ta druga akcja, to jest dosyć trudna akcja, dlatego że jak państwo widzieli, ten skuter na dosyć dużej prędkości znajduje się blisko poszkodowanej. No oczywiście łatwo sobie wyobrazić, ile szkód może wyrządzić jakaś odrobina zawahania czy, czy drobny błąd w takiej sytuacji. Więc nie, no powinni to być oczywiście ratownicy wodni. Rozmawialiśmy wczoraj, że, że są pewne formalności konieczne do, do spełnienia i pewien cykl szkoleń potrzebny do zostania ratownikiem wodnym. Natomiast jednak na skutery wodne, do, do interwencji z wykorzystaniem skutera wodnego i platformy, my zawsze jednak delegujemy najbardziej doświadczonych kolegów. No, z-, zwłaszcza sternik powinien być bardzo doświadczony, bo raz jeszcze to powtarzam, to jest akcja na bardzo dużych szybkościach, w dużej bliskości osoby poszkodowanej.
I potem jest jeszcze potrzebne bardzo takie no, sprawne i delikatne manewrowanie skuterem, bo sternik, trzeba podkreślić, również w pewien sposób silnikiem pomaga tą platformą ratownikowi, który znajduje się z nieprzytomnym poszkodowanym w wodzie.
Tutaj widzimy jeszcze, że osoba poszkodowana jest przykryta folią aluminiową. Czy tej folii używa się tylko wtedy, kiedy jest chłodno, czy zawsze i dlaczego to jest tak ważne?
Nie, my mamy, my mamy w zasadzie każdy zestaw osobisty ratownika zawiera taką e, folię. E, mamy ją na łódkach, mamy ją w zestawach R jeden na kąpieliskach.
To może podejdźmy do tej torby i zobaczmy, co się w niej znajduje, dobrze?
Tak, oczywiście, oczywiście. E, ta folia zapobiega wychłodzeniu.
Mhm.
Każda osoba poszkodowana, zwłaszcza wyjęta z wody, jeżeli znajdowała się w niej no, przez odrobinę dłuższy czas, ale, ale nie musi być to dłuższy czas. Czasami te dni są chłodniejsze, czasami, czasami po prostu jest normalnie chłodna osoba, która jest poszkodowana, od razu może znajdować się w, się w szoku, organizm jest inaczej podatny na wychłodzenie. Powinna być taką folią okryta. My bardzo często wyciągając poszkodowanych z wywróconych łódek stosujemy taką folię po to, żeby zapewnić ten taki pierwszy element komfortu. Muszę Państwu powiedzieć, że to daje nieocenione efekty, jeżeli na przykład ziemnięci żeglarze, którzy, których my podejmujemy na te nasze większe jednostki pływające, na przykład podczas wywrotek łódek, e, um, oni od razu nam opowiadają, że czują, poczuli się od razu dobrze i bezpiecznie. I jakby nie sam fakt wyjęcia ich na naszą łódkę, chociaż to oczywiście też, ale ten taki gest, no, medyczno-psychologiczny okrycia taką, e, taką folią.
Ja jeszcze podejdę do torby i
Tak,
Właśnie,
zobaczę, co się tutaj w środku
podejdźmy.
do czego służą te tutaj takie to ustniki różnokolorowe?
znajduje.
Beata, zobacz tu, o właśnie to.
To są, to są, to są rurki ustno-gardłowe, tak zwane rurki Mayo. One e, służą do udrożnienia dróg oddechowych w przypadku e, e, u osoby nieprzytomnej. Służy to z jednej strony zapewnieniu dobrej drożności dróg oddechowych w celu podawania oddechów przez ratowników bądź workiem e, samorozprężalnym ambu, bądź przy pomocy maski twarzowej, a jednocześnie w pewien sposób troszeczkę izoluje nam drogi oddechowe od e, dróg pokarmowych. No może nie zupełnie, ale w jakiś sposób trochę może zmniejszać to ryzyko na przykład zachłyśnięcia treścią pokarmową. Jest to osoba nieprzytomna w tej symulacji. My w te, jest to symulacja, my w tej chwili nie zakładamy. No jest to oczywiste. Nasza pozorantka jest osobą tak naprawdę przytomną i zakładanie jej czegoś głęboko w okolice krtani no nie, nie byłoby wskazane. U osoby nieprzytomnej oczywiście jest to wskazane. Są różne rozmiary, są rozmiary dla dorosłych, rozmiary dziecięce. Są e, oczywiście bardzo proste, szybkie sposoby, żeby ratownicy dobrali rozmiar rurki dla, dla osoby poszkodowanej. E,
Bardzo dziękujemy. To była kolejna lekcja, proszę Państwa, udzielania pierwszej pomocy, ale także pokazujemy, jak ciężko pracują ratownicy tutaj na Zalewie Zegrzyńskim. Serdecznie dziękujemy, panie doktorze, za kolejne spotkanie.
bardzo dziękuję.
Doktor Maciej Sterliński był naszym gościem.
Sponsorem programu Lato Polsat News jest L G Electronics, producent fotograficznego smartfona L G G cztery. Sponsorem programu Lato Polsat News jest operator sieci Plus, wspierający aplikację Ratunek i wodny numer sześćset jeden sto sto.